Cześć, witam was bardzo serdecznie już w drugim odcinku z Battlefielda 3 i dzisiaj sobie już zagramy misję Uprising. Także kontynuujmy sobie misję. W poprzedniej misji spadł na nas budynek, o ile się nie pomyliłem. No i w sumie nie wiem, co się stało, bo my tylko ręczkę wychyliliśmy, wątpię, żebyśmy przeżyli. Tak więc mogło się coś niefajnego
All right, you claim you were knocked out after the earthquake.
Yes, sir.
stać.
Don't bother calling me sir, it's not gonna matter.
Because you're going to torture me anyway?
Ale skoro tu jestem i mnie przesłuchują, to przeżyłem w jakiś
We don't work that way anymore. Now you just go to the darkest corner of the room.
Great.
sposób.
How long were you unconscious?
Sun had set when I came to. There was a broadcast.
Were you out for 6 hours? 8? It's important.
Is that a train?
Try to focus on the question, please.
I was still shaky as hell when I pulled myself out, so I don't know. It was dark.
Pulled yourself out. You were buried?
I did see something.
You just said it was dark and you were groggy.
Are you trying to get a rise out of me?
We're just along for the ride, Sergeant Blackburn. You're driving. For now.
If you say so.
So it was dark and you were groggy.
Dawać już tą grę.
You saw something after the quake. What was it?
No i gramy. Gramy. Dawać, dawać tą misję. Wszystkich tych rozpierdzielę. Tych zasranych arabuchów. Nikt tam nie przeżyje, zaraz tam wbije i się skończy.
On the other hand, I have a better idea.
Wow. To jestem chyba ja po zawaleniu budynku i przeżyłem.
I'll let you choose.
I gada do mnie jakiś typ.
Choose what? Oh, come on. What is it? Live or die? Live or die, mister.
Uratuję cię, zobaczysz. Przeżyjesz! Wytrzymaj! Nie, ja go uratuję, zobaczycie, gnoje. Teraz masz taki To ci taki wpierdol zaraz dam, kolego, że się skończy po prostu. Dawać, nie, gdzie jest ten frajer? Gdzie on jest? Dawać mi go. Dobra, zostaw te kamienie, dawaj mi tego frajera. Dobra, co my tu mamy? Jeżeli widzę, to tu jest granat. Mogę go wziąć? Aha, jest piłeczka tenisowa. Aha, to są arabuchy. To lepiej się przed nimi tutaj schować. Fajnie, fajnie, tylko mógłbym jakoś pomoc otrzymać, bo to jest full arabuchów. Aha, tam jeszcze ktoś do mnie z latarki świeci. To nie ja. Idę szybko z tamtej strony.
Oj, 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 oj. Dzida, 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 dzida. Dzida! Dobra, chyba mi się udało. <laughs> Co to jest za typ? <laughs> Aha, spoko. No można i też tak. Dobra, dobra. Jakoś się ukryłem. Idziemy. Go, go Power Ranger. Dobra, czas tu wyjść, iść. Wszystkich zaraz zabiję po prostu. Się skończy. Co to jest? Jakiś szczur mnie atakuje. Co to jest? Jak mam się bić? Ty co mnie tu gryzie? Klep go! No, wywalaj stąd, śmieciu. Jakiś pedalski szczur. Dobra, damy radę. Blackbear, nie poddawaj się. Uda się. Dziduj to. Opa. What the fuck? Co mam zrobić? Dawaj kałacha, dawaj kałacha, kretynie. Dobra, mam broń, jest dobrze. Jak mam pistolet, to jest dobrze. O, my tu byliśmy już. Muszę się chyba wrócić teraz do miejsca, w którego przyszedłem. Ale nie jestem pewien. Dobra, na razie tam ich wszystkich cisnę, jest dobrze. Fajny celowniczek, podoba mi się. O Jezus. Dobra, czekaj, tak, najpierw trzeba przeładować. Bym sobie teraz podwalił tą karabinek. To są dwie bronie i reload. Dobra. I na razie tą pierwszą sobie pogramy, bo ma fajny celowniczek i latareczkę. O, i tam jeszcze są? Ja nie wiem, czy mogę tam wyjść już swobodnie sobie. Nie, chyba padli wszyscy. Dobra, tak wygląda, że padli. Właśnie. Wow, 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 wow. Dobra, ubiłem dwóch, mam nadzieję, że to więcej nie powiem.
Jezus, dostaję. Zaraz padnę. Powali do mnie helikopter. Nie, tu ktoś biegnie. Dawaj, gin ty! No, zabiłeś moich kumpli. Wszyscy? Fajna cisza, dobra, kontynuujemy. O, to jest ten budynek, w którym był snajper. Ula, ula, la. Troszeczkę dużo tych typa. <gasps> Czyli to jest beczka jakaś? Fuck. Ona powinna wybuchnąć chyba, bo ktoś mi mówił, że można rozwalać. O, właśnie. Gin. Jezus, co tam się dzieje? Leci granat i się kończy. Boże, dostaję nic znikąd. Z dupy dostaję. Tu jest jakiś typ chyba. Gdzie tu są jeszcze jakieś typy? Tam jest jeden, dobra. Giń. Dobra, dostał, dostał. Ty teraz, kolego. Dobra, dostałeś, no 1000% dostałeś. Ale tam ci nie dostałem. Jezus! Tutaj mi przyszli w ogóle z bliska. No nie oślepiaj mi tak, człowieku. Dobra. Jakiś frajer mnie oślepił i padłem. Obym nie miał dalekiego checkpointa. Bo naprawdę, jacyś frajerzy mnie tu biją. No. Wiecie co? Wkurzyłem się, naprawdę. Czas wyciągnąć moją koła. Co wy tu wysyłacie? Jakieś flary i wszystko. Nic nie widać przez to. Dostań.
Został? Dobra, jakoś ich tam rzeźnię. Po kolei trzeba ich tu wszystkich wycisnąć. Będzie ciężko, ale jakoś tam myślę, że mi się uda. Dobra, padł chyba. O Jezu. Co go? Dobra, dobra, jeszcze po ile ich tutaj. O Jezus. Jeden. Jest. O Jezus, jak skampiony. Wychodź. Ja go zabiję już? No to. Tam jest jeszcze jeden, widziałem. O tak, tutaj rzucam granacika. Tu jest jakiś Arab. Dobra. Zaraz się wkurzę i na pałę do nich polecę i się skończy. Coś czuję, że będę to długo robić. Tu gdzieś na mnie kampi jakiś frajer. Tu jest jeszcze typ. A gdzieś jeszcze są typy? Zobaczymy. O Jezu, widziałem go. Dobra. Jak mnie widziałeś, kolego, to już wiesz, gdzie jestem, ale nie wiesz, że co w ciebie granata. Powinieneś spać właśnie. Dobra, tylko mogli mi gdzieś pokazać, gdzie mam iść mniej więcej, bo naprawdę nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam się udać teraz. O Jezu! Tu jeszcze jest jakiś typ. Aha, tu mam się udać. Dobra, bo chyba musiałem wszystkich zabić najpierw. Fight. Oj, zamknęli mnie. Chyba. Kampy tutaj. Zobaczymy, skąd wyjdą, czy stąd, czy stąd. Giń. O Jezus, Jezus, granat! Dobra. Nie uszkodził mnie jakoś zbytnio. Nie lubię właśnie takich ciemnych strasznie misji, bo nic nie widać, gdzie oni są. Może można jakiś noktowizor włączyć, ale naprawdę nie wiem jak.
Dobra, to wszyscy? Wow. Dobra, szybko, gdzie mam iść? To jakiś punkcik jest. To idziemy, idziemy. Aby było jakoś łatwiej, nie? Bo już naprawdę nie wyrabiam z nim. Jak widziałem, chyba full Arabów tam właśnie zmienił. Dobra, idę szybko. O Jezus, co się dzieje? Uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, dobra. Boże. Skąd dostałem? Może tak. Dobra, to jest jeden Arab. Zdejmiemy. Schowaj się tylko. Tam jest drugi Arab. Wziąłem go? Chyba ja. Będzie tam ktoś jeszcze? Skąd? Chyba wiedziałem, dobra. Dobra, jakoś wyszedłem. Oj, co tu się dzieje? Kurde, no, ten efekt to po prostu super, że nagle się budynki walą. Zarąbisty po prostu. Dobra. Tu jest tabela, już jesteśmy blisko. Zaczynaliśmy sobie misję. Dawać skopa. Gdzie? No, wychodźcie. Ile was tam jeszcze jest? 5? 6? Wszystkich was rozpierdzielę i się skończy. Dobra, skacz, Blackburn, dawaj. Idziemy do tych śmieci. Dawaj, wjeżdżaj tu z bara i się skończy. Z bara. Ciemno trochę. Gdzie to? Ej, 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 jestem z tobą.
Holy shit! Blackburn! Am I glad to see you?
O, dobrze, w końcu mam jakiś tutaj fan.
In about half an hour, this place is gonna be every fucking man for himself.
Słuchaj, słuchaj, jest sprawa.
Come on, let's get the fuck out of here.
Sprawa, tam jakiś typ, nie? On tam prawie zabił naszego typa. Halo! Zabrali naszego kompana! Stary! Wiem, że szczać ci się chce i biegniesz do kibla. Masz, tutaj się wyszczaj.
Misfit, this is Misfit 1-3. I think I'm almost back at the staging area.
Ale no, ty, no wracamy. Słyszysz?
I don't know, this place looks real different without any frickin' buildings.
Co ty pierdzielisz do mnie, wrac... Nie, teraz to mnie wkurzyłeś, zaraz cię bloknę tymi krzesłami i się skończy. Blokam cię, krzesłem w ciebie.
Dobra, co my tu robimy? Masz jakiś pomysł? Tak? Halo? No, dawaj, co? Na co? Dobra, otwieraj bramę.
I got the door. Come on.
Ja już wychodzę, wychodzę. Biegnę, uciekam, zostawiam cię, jesteś dla mnie nikim.
Milnet was saying there's riots all over the fucking city. And get this, coup in Iran.
Idziesz? To idź pierwszy. Ja już mają żywą tarczę.
Sponsored by your friendly neighborhood PLR.
Co się dzieje? Co się dzieje? Dostaję, dostaję. Dobra, dobra, jakoś żyjemy. Dostaliśmy się do celu. Dostaję, dostaję, padnę zaraz. Uff. Tak? Co to mam zrobić? Będę działkiem? Hihihihihi. Ty dostaniesz najpierw. Ty. Tu jeszcze biegnie jeden, tak? To już nie żyje. Ty też nie żyjesz. I ty. Ktoś jeszcze chętny? Śmiało. I ty. O, jeszcze jeden tu biegnie. Jakiś hardcore. Czyżby wybiegali z tych samych miejsc? No ludzie, to mogli chociaż jakoś odmienić. Gincie tam. No, helikopter nam jeszcze pomógł. Koby to był nasz. Co się dzieje? Gdzie? O Jezus, ile ich tam przyszło. Boże! Jezus, co? Chroniłem was, no ludzie! A, dzidać, dobra. O, muzyczka z Battlefielda 1, fajnie. Jezus, co tu się dzieje? Dzida! Uratowanie. Yeah. Tak ma być. No dobra, ja kończę ten odcinek. Zobaczymy się w następnym super po prostu misji F-16. Także do zobaczenia, cześć i na razie.
Stop me if this is incorrect.